Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem z serii Back to School i tym razem będzie to haul nie przyborów szkolnych, a haul ubrań do szkoły. Będzie to haul ubrań z lumpeksu. Przez dłuższy czas zastanawiałam się, czy taki filmik dla Was nagrać, ponieważ gdy ja byłam trochę młodsza, to ludzi, którzy kupowali ubrania w lumpeksach, uznawało się za gorszych. Znaczy ja nigdy ich nie uznawałam, ale wiem, że pewne osoby uznawały i e, sądzę, że kiedyś to była rzecz, do której nikt się nie przyznawał. Aczkolwiek sądzę, że czasy się zmieniły i ja aktualnie mogę spokojnie się przyznać do tego, że część moich ubrań kupuję w lumpeksie i raczej to nie jest rzecz do wstydzenia się, a wręcz mało osób umie fajne rzeczy w lumpeksach znaleźć, a naprawdę są to rzeczy oryginalne, ponieważ wiecie, jak kupujecie ubrania w sieciówkach, no to nie zdziwicie się, jak na przykład wasza koleżanka w szkole będzie miała takie samo ubranie, no bo sieciówki są ogólno dostępne i dużo osób kupuje te same ubrania w tych samych sieciówkach. Czytaj Sinsay, New Look, Bershka, Stradivarius, a w lumpeksach znajdziecie rzeczy, których już, już tak naprawdę nikt nie kupi i jest dużo mniejsza prawdopodobność, że ktoś te rzeczy będzie miał. Dlatego przychodzę do Was z tym filmikiem, e, może żeby przełamać trochę temat tabu, choć wiem, że na YouTubie już dużo takich filmików jest, także mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. Jeśli Wam się spodoba, to zachęcam Was oczywiście do klikania w górę, do subskrypcji tego kanału oraz do wpadania na moje media społecznościowe. Nazwę macie tutaj oraz linki w opisie. Zapraszam Was także do udziału w rozdaniu, chociaż podejrzewam, że jak pojawi się ten filmik na kanale, to do końca rozdania zostało już tylko kilka dni, ze względu na to, że rozdanie trwa tylko do jedenastego sierpnia, ale zapraszam Was serdecznie do udziału, tylko po prostu musicie się śpieszyć. Jeśli chcecie wiedzieć więcej informacji na temat warunków e, uczestnictwa w rozdaniu, zapraszam Was do obejrzenia filmiku, do którego link pojawi Wam się gdzieś tutaj na górze. Także już bez większych wstępów zapraszam Was do dalszej części filmiku. Może zacznę od butów, ze względu na to, że jeśli chodzi o buty, to mam Wam do pokazania jedną parę. Jeśli chodzi o buty, które sobie zakupiłam, na pierwszy rzut oka przypominają one męskie buty eleganckie, które spokojnie jeden mężczyzna założyłby do garnituru. Jednak bardzo mi się spodobały i stwierdziłam, że sobie je zakupię. Są to e, takie fioletowe mokasyny. Są one z takiej trochę świecącej skóry, z takim tutaj wiązaniem na górze, na takim lekkim obcasiku. Nie wiem czemu, bardzo mi się spodobały, bardzo mnie urzekły, w szczególności na ten dość oryginalny kolor i dość oryginalny krój. Ze względu, że nie oszukujmy się, takich butów teraz nie dostaniecie, a bardzo fajne będą do takich może trochę bardziej eleganckich stylizacji. Zresztą mogliście je już zobaczyć w moim lookbooku. Jeśli jeszcze lookbooka nie oglądaliście, to tutaj gdzieś będziecie mieć link, także Was serdecznie zapraszam do oglądania. Będziecie mogli zobaczyć tam Wszystkie praktycznie rzeczy, które Wam dzisiaj pokażę. Zakupiłam sobie także taki filcowy kapelusz. Będzie on idealny na jesienną ochłodę. Zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. <laughs> Według mnie wygląda dość ciekawie, a kosztował, o ile dobrze pamiętam, tylko dwa pięćdziesiąt. Jest on w takim kolorze beżowym i tutaj ma taki jakby paseczek, także według mnie ten kapelusz także bardzo ciekawie się prezentuje. Kolejną rzeczą, którą zakupiłam w Lumpeksie, którą także już mogliście zobaczyć w jednym z moich filmików, jest to sweter. Najprawdopodobniej do czasu, kiedy będzie dużo bardziej chłodniej, go nie założę, ponieważ jest on dość gruby. Jest on z Peacocks w rozmiarze M, nie znam szczerze tej firmy. I jest on taki ładny, brązowy, w taki zwierzęcy print, a dokładniej w czarną panterkę. W ogóle ostatnio się zastanawiałam, czemu w polskim nazywa się to panterka, a nie na przykład lampartka. Przecież pantery są gładkie, ale nazwa panterka nie wiedzieć czemu się e, przyjęła. Jest on taki trochę większy, taki trochę oversize i według mnie także bardzo fajnie i bardzo oryginalnie wygląda. Kolejną rzecz, a dokładniej kolejny sweter, jest to sweter z New Looka, także w rozmiarze M. Miałam go w ostatnim filmiku i dużo osób właśnie w komentarzach się mnie pytała, skąd ten sweter mam. Jest on z New Looka, aczkolwiek dostałam go w lumpeksie, także wątpię, że w New Looku aktualnie będzie. I jest on w takiej paski. Najwyższy pasek jest to pasek brązowy, później biały i później czarny. I także mi się ten sweter bardzo spodobał. I idealnie będzie się nadawał do wkasania częściowo na przykład w spodnie. I jest on trochę crop. Teraz przejdźmy do bluzek na ramionczka i bluzek na krótki rękaw. Pierwszą bluzką, którą sobie zakupiłam w sumie modną w związku z tym, co aktualnie możecie znaleźć w sieciówkach w związku z premierą najnowszej ekranizacji Króla Lwa. I jest to bluzka na ramionczka właśnie z Króla Lwa, tylko jeszcze z tej starej ekranizacji. I jest to bluzka z, ze sklepu Disneya. I możecie zobaczyć tutaj Simbę, Pumbę i... Kurczę, nie pamiętam, jak on się nazywa. Jak pamiętacie, jak on się nazywa, to napiszcie w komentarzach z takim złotym napisem Lion King. I jest ona taka cała czarna właśnie na ramionczka i prezentuje się tak.
Kolejną rzeczą, e, którą także już miałam w jednym ze swoich filmików, a dokładniej w filmiku, w którym pokazywałam Wam, co dostałam na moje osiemnaste urodziny, e, jest to bluzka z sklepu Forever, także pierwszy raz o tym sklepie słyszę, w rozmiarze L, więc jest trochę na mnie przyduża, aczkolwiek tak mi się bardzo spodobała, że nie mogłam się powstrzymać, żeby jej nie kupić. Jest ona taka cała kremowa, plisowana, z takim dekoltem w serek i ma tutaj przy dekolcie takie śliczne kryształki. I według mnie jest bardzo fajna, bardzo wyjątkowa i wątpię, że coś takiego byście w sieciówce aktualnie dostali. Kolejną rzeczą jest to bluzka na krótki rękaw, bluzka crop. Jednak także wpasowuje się idealnie w aktualne trendy. Z daleka może wydawać się Wam, że jest ona cała czerwona, jednak jest ona w wzór tie-dye i jest ona taka czerwono-różowa. Także bardzo mi się to spodobało i od razu wpadła mi w oko z białym napisem Los Angeles S tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem California Take It Easy East Coast. Jest to bluzka z New Looka. Bardzo spodobała się mojej siostrze, także już ją jej podarowałam, więc ja niestety nie będę jej nosić, aczkolwiek także bardzo mi się spodobała. Jak już wspominałam, jest ona taka crop. I kolejną rzeczą, tym razem już dla mnie, jest to bluzka. Jest to bluzka polo na krótki rękaw, jednak nie jest to taka zwykła bluzka polo. To, co mi się w niej spodobało, to jej rękawki, ponieważ są one takie, nie wiem jak to się nazywa, takie bufiaste, co nie jest spotykane w aktualnych bluzkach i sądzę, że taki mały akcent sprawia właśnie, że ta bluzka, mimo tego, że w sumie to jest zwykłe czarne polo, jest wyjątkowa i jest to bluzka z Nexta. Teraz przejdę do bluzek na długi rękaw. Pierwszą bluzką, którą sobie ostatnio zakupiłam, jest to bluzka z Zary, z tej kolekcji robionej na drutach. Jest ona taka właśnie bardzo miła w dotyku. Ma taki właśnie bardzo fajny, unikatowy wzór. Właśnie widać, że jest zrobiona na drutach i tutaj na końcu ma takie czarne wstawki, czarne rękawki. I mi się bardzo także spodobała. Kolejną bluzką na długi rękaw, którą sobie zakupiłam, jest to bluzka z Forever dwadzieścia jeden, a dokładniej Golf. Jest on utrzymany w kolorystyce niebiesko-zielono-biało-czerwonej, także jak widzicie, jest to dość dużo kolorów. Wydaje Wam się może, że te kolory nie pasują do siebie, jednak według mnie bardzo fajnie się na tej bluzce prezentują.
I jest ona według mnie taka trochę vintage. A kolejną rzeczą, którą zakupiłam w lumpeksie, jest to bluzka z także firmy Next. Jest ona taka cała beżowa. Ma tutaj ona taki kołnierzyk i jest zapinana przez całość na guziki. Jednak te wstawki są zrobione z takiego bardzo przyjemnego materiału i szczerze zastanawiałabym się, czy to nie jest zamsz. Jest ona wykonana bardzo świetnie i e, chociażby ze względu na to ją zakupiłam. Kolejną bluzką jest to koszula z firmy F and F, którą znalazłam na dziale piżamowym, jednak na tyle mi się spodobała, że stwierdziłam, że będę ją nosić na co dzień. Tylko muszę coś zrobić z dekoltem, ze względu na to, że według mnie ma minimalnie za duży dekolt. Jest ona taka trochę przezroczysta, jednak nie na tyle, żeby przeszkadzało to w noszeniu jej właśnie na co dzień, w takim malinowym kolorze, w takie prześliczne kwiaty. Już ostatnią bluzką jest to także koszula, tym razem w panterkę, lampartkę, jak zwał, tak zwał. Jest ona taka cała czerwona, a ta panterka jest czarno-cielista. Także według mnie jest bardzo wyjątkowa, także ma tutaj dekolt serek, jest z firmy Papaya i także jest na mnie trochę przyduża ze względu na to, że jest to rozmiar dziesięć w rozmiarówce brytyjskiej, aczkolwiek według mnie także bardzo fajnie leży i bardzo fajnie, ciekawie się prezentuje. I teraz przejdę już do ostatniej kategorii, którą są spodnie i mam Wam do pokazania dwie pary spodni. Pierwsza e, są spodnie, które może nie każdemu się spodobają, jednak e, mi od razu wpadły w oko i są to spodnie z New Looka. Są to kuloty w e, takim cielistym e, kolorku, także w zwierzęcy pręt, jakim jest panterka. E, są one na taką długość siedem ósmych i według mnie także są bardzo wyjątkowe. E, jak widzicie, wiele rzeczy w tym haulu jest właśnie z takim zwierzęcym printem i według mnie bardzo fajnie prezentuje się z tym swetrem, który pokazałam Wam wcześniej. Już ostatnią rzeczą, którą chciałabym Wam pokazać w tym filmiku, są to spodnie z także firmy F and F i są one zrobione z takiego cieniutkiego materiału, także możecie je nosić nawet teraz latem, nie obawiając się, że będzie Wam za gorąco. Są one takie granatowe, wiązane tutaj z przodu na taką wstążeczkę i są one w takie biało-żółte kwiaty i fajnie prezentują się w noszeniu z jakimś białym czy czarnym, ale gładkim topem. Także to już były wszystkie rzeczy, które chciałam Wam pokazać w tym filmiku. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeśli Wam się spodobał, to zachęcam Was oczywiście do klikania łapek w górę, subskrypcji tego kanału oraz do wpadania na moje media społecznościowe. Linki macie w opisie. Także no, do zobaczenia w kolejnych filmikach i pa pa!